Czołem, witamy Was znowu z nad karasiowego łowiska. Biolog środowiskowy, doktor habilitowany Paweł Oglęcki. Nauczyłem się, wykute.
No i zauważyłem.
I ja. Obiecaliśmy niedawno Wam odcinek o gatunkach obcych, inwazyjnych. Ja go się bardzo nie mogłem doczekać, więc myślę, że może spróbujmy rozwinąć ten temat.
A ja jestem zaskoczony, ponieważ nagrywaliśmy o karasiach, a nagle mają być gatunki inwazyjne, ale trudno, przeszliśmy płynnie.
Przeszliśmy płynnie. Okej. Co to jest w ogóle gatunek obcy, gatunek inwazyjny?
A to nie jest to samo. To nie jest do końca to samo. Dla, dla, nie, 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 żaden bubble to jest w ogóle, tutaj jest wśród naukowców nawet nie ma zgodności, jeśli chodzi o nazewnictwo.
Jak zwykle, na dzień dobry babol.
Gatunek obcy, też pojęcie szalenie, szalenie niejednoznaczne, bo z drugiej strony wprowadzamy gatunek rodzimy, który jest w, naszych, w naszym przypadku w wodach od zawsze. Co to znaczy od zawsze? Przecież klimat się zmieniał, warunki się, warunki się zmieniały. Także trudno, trudno powiedzieć, jest wystarczająco długo i w zdobyciu tych terenów, w cudzysłowie w zdobyciu, nie pomógł mu w żaden sposób człowiek. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o gatunki obce, no to one się pojawiły w drodze jakiejś tam ingerencji człowieka. W ogóle jeśli chodzi o tę, tę, tę kwestię, jest ona szalenie delikatna. Przepraszam, będzie troszeczkę takiego smrodku dydaktycznego, biologicznego. Jeden z najsłynniejszych ewolucjonistów w historii, Stephen Jay Gould, od niedawna nieżyjący niestety, stwierdził, że od pewnego czasu, mniej więcej od pięćdziesięciu lat, od stu lat, mówimy o kresie ewolucji, ponieważ człowiek już tak bardzo zdominował ekosystemy, że w zasadzie nie, nie, nie ma naturalnej, naturalnych procesów ewolucyjnych, że rządzi nimi, nimi człowiek. Gdybyśmy to przenieśli jeszcze trochę, trochę wcześniej, no to być może działalność, działalność człowieka nie, działalności człowieka nie powinniśmy traktować jako naturalnego procesu, procesu ewolucyjnego. I w każdym razie to, jeśli człowiek przenosi jakiś, jakiś gatunek skąd, skąd gdzieś, to już jest działanie wbrew, wbrew naturze i wtedy mówimy o gatunku, gatunku obcym. Natomiast gatunek inwazyjny dodatkowo musi się cechować pewny, pewnymi atrybutami, to znaczy zagrażać gat- rzeczywiście gatunkom rodzimym do tego stopnia, że będzie je wypierał, będzie je niszczył, może spowodować w ostatecznym jak gdyby rozrachunku ich wyginięcie. Poza tym cechuje się bardzo dużą amplitudą ekologiczną, czyli bardzo dużą tolerancją na czynniki, na czynniki zewnętrzne i dlatego może szalenie szybko zdobywać nowe, no, nowe tereny. Ma bardzo, bardzo szybkie tempo rozmnażania, rozrodu i, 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 i wreszcie właśnie jest szalenie taki prężny, to znaczy no, Ten, to, to tempo jest, jego rozprzestrzenianie się jest naprawdę błyskawiczne.
Bardzo szybkie.
I jeśli chodzi o gatu-, gatunki inwazyjne, bo gatunków obcych mamy u nas sporo.
No, wyczytałem gdzieś, że około trzydzieści procent.
Ryb, które pływa u nas?
Tak, to, jest, to są gatunki obce.
Tak, można, my możemy uznać za gatunki obce, natomiast gatunki inwazyjne tak naprawdę wskazać, no ten, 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 ten czebaczek, tra, trawianka, sumik, one są rzeczywiście inwazyjne, przede wszystkim dlatego, że zagrażają innym poprzez zjadanie ikry. To są ikrożercy, często wyspecjalizowani. Dla, dlatego są rzeczywiście niebezpieczne. Ale karaś srebrzysty, o którym żeśmy ostatnio rozmawiali, ja, ja bym go za, za gatunek ekspansywny, tak, ale za, za inwazyjny trudno, niekoniecznie.
Niekoniecznie.
To była kwestia, kwestia nomenklatury. No to, że akurat w regulaminie jest to, że te trzy gatunki, czebaczka, tra...
Zaraz do nich przejdziemy.
a, no to, to, nie, to, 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 się, to się nie wtrącam. Także to może być troszeczkę, troszeczkę co innego.
Okej, no to jeżeli już zacząłeś mówić o sumiku karłowatym, bo to jest chyba taka najbardziej popularna ryba z tych nazywanych obcymi, inwazyjnymi i tak dalej, dla naszego ekosystemu obcymi.
Mhm.
Jakie zagrożenia niesie obecność tej ryby w naszych wodach?
Ikra, zjadanie ikry, zjadanie, wy, wyżeranie ikry.
Wyżera, bo jest bardzo żarłoczną rybą, tak?
Ba, jest, bardzo, jest bardzo żarłoczny.
I chyba, chyba wszystkożerny.
Tak, jest, jest, znaczy,
Jest drapieżnikiem, ale wiem, że i na kukurydzę jest łowiony.
jest, jest drapieżcą, ale potrafi brać na kukurydzę i to, jak, jak bardzo jest, jakim dużym zagrożeniem jest dla innych wszystkich organizmów żywych kukurydzy w, w akwenach jest to, jak żeście złowili kiedykolwiek sumika karłowatego, co jest największym, naj, naj, największym problemem, to jak mu wyjąć haczyk. On ma haczyk gdzieś tam koło płetwy, koło płetwy ogonowej.
W głębi czeluści.
Od razu branie, wu, spławik, spławik w dół. I trzeba bardzo uważać, bo jak się skaleczymy kolcem płetwy, płetwy grzbietowej, on ma tam trzy takie kolce na boki, ale ten grzbietowy jest najgorszy, to się ta karana babrze kilka, kilka tygodni.
Lub te. No właśnie chciałem, właśnie chciałem się zapytać, czy on ma tam jakieś, nie wiem, toksyny, jakiś jad w tym kolcu, bo faktycznie to się babrze.
Coś takiego ma, ja, do, ja dokładnie nie wiem, więc nie chcę, nie chcę tutaj strzelać, ale, ale babrze się to, ba, babrze się to potwornie. Nie wiem, czy to tam ma.
No i, i tutaj chyba nie ma, nie ma jakby y, wątpliwości, że złowione sumiki karłowate lepiej zabrać.
Ale tak, zresztą są pyszne, są pyszne, są pyszne, tylko tak, ja też zawsze w pewien sposób się cieszyłem, jak złowiłem sumika karłowatego, tylko musiałem, kilka razy się ukułem, przestałem cieszyć, ale są, są naprawdę pyszne.
Zwłaszcza, że są bardzo smaczne. Próbowałem.
Natomiast jeśli chodzi o czebaczka, no Nie, nie złowiliśmy na razie dzisiaj czabaczka i nie możemy pokazać.
No właśnie, bo to jest drugi gatunek. Czebaczek amurski.
Wiem, że mam tego unikać, ale...
Ale poczekaj. Ale poczekaj, poczekaj. Jeszcze sumik karłowaty, bo ty już do czebaczka.
A, a przepraszam.
A ja jeszcze o sumika karłowatego chciałem się zapytać, czy wiadomo, skąd się w naszych wodach wziął?
No skąd? Z Ameryki Północnej. Tam jest bardzo popularną rybą wędkarską i osiąga masę do dwóch kilogramów. Kilograma, kilo, kilograma do dwóch. Pływa sobie w wodach Ameryki Północnej.
No tak, a w jaki sposób się do nas dostał? Czy to było z jakąś, nie wiem, hodowlą jakichś ryb, czy, bo słyszałem też, że niektóre gatunki, do których później przejdę, y, mogą się jako przedostać jako balast w okrętach, tak? Wiadomo.
Nie, on się nie przedostał jako balast w okrętach.
Czy został przywieziony po prostu?
Został, został przywieziony i mamy ten koniec dziewiętnastego wieku i Pomorze, Pomorze Zachodnie i niemieckich hodowców. To jest jakiś inny hodowca, nie pamiętam, inny niż ten, który sprowadził tęczaka i, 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 ale, ale też sprowadził właśnie sumika, sumika karłowatego.
Ale... I suma do Ebro, co coś mają ci Niemcy z tymi sumami? <laughs>
No i oczywiście ucieczki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I rzeczywiście jest to, jest, jest to przekleństwo niektórych zbiorników, prawda?
Swoje... No, on się bardzo szybko rozprzestrzenia, jak przystał na gatunek in, no, ekspansywny, ekspansywny, znowu ja się też tutaj nie chcę, nie chcę zakarapućkać, bo na przykład on potrafi żyć nawet w rowach melioracyjnych, w kanałach i tak dalej, także jest szalenie odporny ekologicznie, plastyczny ekologicznie.
Inwazyjny? Ekspansywny? Tak.
Opanował cały system kanału Wieprz-Krzna. No, szybko, szybko mu to idzie.
Okej, no to czebaczek. Goniłeś do, goniłeś do czebaczka
Goniłem do, do, do czebaczka i w sumie, no, no bo to jest ryba, której na pewno nie sprowadzono, nie, nie sprowadzono celowo, tylko właśnie to, co powiedziałeś.
w hodowli, tak?
Dlatego mi się skojarzył z, z materiałem zarybieniowym. Czy to można nazwać rozprzestrzenieniem się półnaturalnym, jak gdyby, no bo w końcu człowiek ma te...
No tak, ale czy, czy czebaczek się rozmnoży? Na przykład jest wpuszczony gdzieś do jakiegoś zbiornika, czy on się rozmnoży w naszych warunkach?
Teoretycznie, teoretycznie nie. Teoretycznie nie.
A praktycznie?
A praktycznie nie wiem.
Nie wiadomo.
A praktycznie nie wiem, ponieważ y, te gatunki są tak nieprzewidywalne, że być może za, za chwilę się okaże, że się rozmnaża. W tej chwili wiedza, y, wiedza jest taka, że się, że się nie rozmnaża, natomiast no, bardzo, y, bardzo szybko jest y, jak gdyby transmitowany na, z, z, innych, z innych miejsc. Właśnie na tych kaczych łapach, właśnie z materiałem zarybieniowym, wszędzie tam, gdzie się wpuszcza, no przecież tutaj, w tej, w, w tej wodzie, no skąd się wzięły czabaczki? Być może przy, przyniosły je, przy, przy, przyniosły je łyski w postaci, w, w postaci ikry, ale skąd? No jeśli się nie rozmnaża, no to, no to, no to zestawów hodowlanych, których diabli, diabli wiedzą, jak jest, jak, jak jest z czebaczkiem.
Zestawów hodowlanych. Ale też wiesz co, bardzo, bardzo często słyszę o zbiornikach, które nagle zostały zarybione karpiem i nagle w tym momencie pojawił się czebaczek. Zresztą yy, mówiłeś, że to, to, to jeziorko, na którym teraz jesteśmy, też kiedyś było zarybiane karpiem. A wcześniej nagle tak te czebaczki wystrzeliły.
Tak, tak. I wystrzeliły wtedy, wtedy, wtedy czebaczki.
Czyli ewidentnie przyjechały razem z karpiami.
Przyjechały razem, przyjechały razem z karpiami, ale pomyślmy sobie, jeśli y, nie ma, Nie, nie ma naturalnego rozrodu, to musiały być przywiezione zapłodnione ziarna,
No tak.
ziarna ikry. Ile czasu by musiało być? No fakt, że czebaczkowi na pewno sprzyja rozwój techniki w tej chwili, bo przywiezienie materiału zarybieniowego z innego kontynentu nawet zajmuje parę dni, ale ciężko, ciężko, ciężko powiedzieć, jak jest, jak, jak, jak jest z czebaczkiem.
No tak. Trzeci gatunek, trawianka. Y, powiem szczerze, o trawiance y, nie wiem nic.
Ja wiem bardzo mało. Ja wiem bardzo mało, oprócz, oprócz tego, że jest, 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 jest okoniokształtna, jest drapieżna, jest drapieżcą, nie, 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 nie poluje tak na inne ryby, ale na, na bezkręgowce, na bezkręgowce i na rybek tak, również jest ikrożercą, także też, też wiele więcej o niej nie wiem.
Drapieżna podobno.
Powiem Ci szczerze, że nigdy nie widziałem trawianki na żywo.
Ja, ja też nie kojarzę.
Tak, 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 także być może nie jest...
Ale występuje na pewno w naszych wodach.
Na pewno występuje i te, też podobno, jeśli wierzyć ichtiologom, yy, zwiększa swoją liczebność, ale nigdy nie złowiłem, nigdy nie widziałem, także trawianka jest dla mnie czymś takim kompletnie, no może nie kompletnie abstrakcyjnym, wiem oczywiście, jak wygląda. Yy, no, dorasta do największych rozmiarów, nie, nie, z sumikiem nie może się, nie może rywalizować, yy, tylko z czebaczkiem wygrywa, tak, jeśli chodzi o rozmiary, bo do dwudziestu pięciu centymetrów jest podawany.
No, sumik nie. A z czebaczkiem.
Ale
I to są, to są te trzy gatunki, które chyba bezwarunkowo należy, no nie wolno im zwracać, nie wolno im zwracać wolności.
trzeba. Trzeba, yy, tak jest regulamin. Zresztą nie, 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 nie widzę powodu, zresztą ja się kilkakrotnie wypowiadałem, że wędkarz musi umieć zabić rybę. To jest, no, jakby to nie, jakby to nie zabrzmiało, nawet jeśli jest zatwardziałym naukilowcem, yy, to jest to umiejętność, którą po prostu musi, yy, musi posiadać właśnie na tego typu, tego typu przypadki.
No tak, sumik karłowaty, yy, czebaczek amurski, trawianka,
Tak, trzeba umieć humanitarnie zabić rybę.
czyli dla kotka.
Dla kotka. Tak, ale dla kotka też nie, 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 nie wrzucimy jej żywcem w trawę i nie pozwolimy, żeby natura to za nas zrobiła. Jak to się kiedyś ładnie mówiło, żeby ryba usnęła. Nie, nie, rybę trzeba zabić, dać jej w łeb.
Humanitarnie. No to w takim razie y, kolejnym gatunkiem, który aż, aż chce się tutaj poruszyć, jest tołpyga. Czy to jest gatunek obcy, ekspansywny w naszych wodach, czy jak go traktować?
Tołpygi, bo mamy, ma, mamy, dwa, mamy dwa gatunki, białe, białe i pstra, które y, mogą tworzyć mieszańce.
Tołp, tołpyga pstra.
Znaczy zdarza się, że tworzą mieszańce, nie to, że robią to nagminnie, ale, ale, ale mogą się, mo, mogą się krzyżować.
Mhm.
Z tołpygami jest sprawa inna, bo to jest rzeczywiście działanie celowe człowieka. Podawany jest najczęściej tutaj, ja zapamiętałem to, dlatego że jest to rok moich urodzin, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, kiedy pierwsze tołpygi wpuszczane są celowo do, do, do jezior, do zbiorników, przede wszystkim cieplejszych, do jezior konińskich, po to, żeby uchronić te, te zbiorniki przed ma-, ma-, masowym kwitnieniem fitoplanktonu. Bo to są ryby planktonożerne, aczkolwiek zwłaszcza tołpyga pstra, im jest starsza, im jest większa, tym częściej przechodzi na drapieżnictwo i odżywia się, odżywia się, odżywia się rybami.
No stąd przypadki złowienia ich na spinning.
Są przypadki złowienia tołpygi na błyski pod, podlodowe. To jest po prostu niesamowite, bo z jednej strony ryba ciepłolubna i, i, i planktonożerna, a z drugiej na błyskę, na, na błyskę podlodową.
Tak. W zimie.
E, tak, tak. I, i to jest zupełnie, zupełnie normalne. Także wpuszczone, wpuszczone celowo, oczywiście znowu się nie rozmnażają u nas, w związku z tym cały materiał pochodzi z zarybieni, one są co pewien czas powtarzane. Ryby, które mają się rozprawiać z, z fitoplanktonem.
I rzeczywiście rozprawiało się, bo a nie, nie, nie ma zagrożenia na przykład takiego jak w Stanach Zjednoczonych.
Tak, tak.
Widzimy filmiki, gdzie nie wiem, czy zostały jakoś wpuszczone sztucznie te tołpygi czy coś i po prostu jest ich zatrzęsienie. Jedynymi, jedynymi rybami żyjącymi w niektórych akwenach są tołpygi, które wyskakują. Pewnie widziałeś filmiki.
Nie, nie spotkałem się z taką sytuacją u nas, nie, nie, nie słyszałem, ale w takiej, w takiej sytuacji powinno dojść do karłowacenia populacji.
Tak? Bo są, są... Ja widziałem mnóstwo filmików, gdzie po prostu mnóstwo tołpyg jest. No to są tołpygi, powiedzmy...
Zawsze, zawsze po pewnym czasie nastąpi kres takiej, ta, na, na, bardzo gwałtowna redukcja liczebności.
Aha. No bo ja nie...
Bo nie ma, nie ma mowy, żeby to się utrzymało bez pokarmu, prawda? Bo skoro wszystko wyżre, no to, to jak?
No tak.
Będą się wyżerać się nawzajem? Nie.
No dobra, czyli jak taką złowioną tą tołpygę traktować? Jako, jako po prostu fajny połów, czy...
Jak kto chce. Jak, jak kto chce. Gatunek obcy, ale absolutnie nie, nie, nie grożący, nie grożący niczym.
Czyli nie, nie, nie stwarza żadnych zagrożeń, tak?
Nie.
O, widzisz, ja myślałem właśnie, że jest inaczej.
Nie. Nie, no ale jakie zagrożenia, że będzie zjadała fitoplankton?
Nie, wyje cały plankton.
No, całego, całego, całe, całego, całego nie wyje. To już prędzej amur, który może, mo, może wyżreć całą, całą trzcinę, prawda?
Mhm. Wykosi dzielsko.
Cały, cały szuwar raczej.
Tataraczki.
Yy, I już bardziej bym był za tym, żeby jeśli złowimy gdzieś amura, a, a jeszcze akwen nam się w miarę podoba, to może się zastanowimy, bo on też się tu nie rozmnoży. Chociaż też nie wiadomo do końca. Do licha ciężkiego. Ktoś mi pokazywał, i to biolog, nie powiem, nie, nie powiem kto, ale dosyć taki zna, znany biolog, tarlisko amura na Gople. To Gopło w ogóle jest jakimś takim dziwnym, dziwnym jeziorem, bo tam się i karpie podobnie sztrą i właśnie, i właśnie amury.
Mhm.
Ja nie mam powodu, żeby mu nie wierzyć w związku z tym, bo on wie, jak wygląda tarło. Ale to też kilkakrotnie powtarzałem, czym innym jest tarło, a czym innym jest udane tarło.
Tak, tak, tak. Bo one mogą przystąpić, ale może nie być udane.
Także no nie, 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 nie wiadomo, dokładnie, dokładnie. Tarło można obserwować, a może nie, nie wiadomo, jak jest z amurem.
Czyli nie wiadomo, nie wiadomo, jak jest z amurem, tak?
Natomiast na pewno on był sprowadzony, też sprowadzony I też z tamtego, z, z tamtego kierunku, no jak, jak amur, no to skąd?
Azja.
No z Azji. Po to, żeby, podobnie jak tołpyga, w, w celu rekreacyjnym, poprawy wartości rekreacyjnych, ale amur miał z kolei zajmować się makrofitami i, i, i szuwarami. Jego plankton nie interesuje.
Ale słyszałem, że potrafi, potrafi się zająć aż za bardzo.
Potrafi się zająć aż, aż za bardzo i dlatego potrafi zostawić jezioro po prostu takie bez, bez szuwaru.
Tak. No i co wtedy, jeżeli powiedzmy w, w zbiorniku niewielkim, takim jak tu, powiedzmy ktoś wpuści dziesięć amarów, amurów czy dwadzieścia, one wykoszą całe zielsko i czy też ich populacja, tak jak mówiłeś przed chwilą o tołpydze, nagle po prostu, bo nie będzie, no nie wiem, przerzucą się na żaby.
No, a co będą, a co będą jadły? No to sam, sam, nie, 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 nie tak, tak zaraz to już tak szybko mi to nie pójdzie. No po prostu krach populacji. Nie ma, nie ma jedzenia.
Okej, a, a uważasz, że to jest dobre, jeżeli zarybiamy właśnie amurem, czy, czy to zależy od zbiornika rzeczywiście, że czasami jest to wskazane, a czasami nie?
Ja w, ja w ogóle, jeśli chodzi o zarybienia, mam jedną taką zasadniczą ideę. Zarybienia powinny być dokonywane pod okiem, pod zaleceniem, na, na zlecenie bardzo doświadczonego ichtiologa, który obejrzy akwen, przeanalizuje jego, jego możliwości, jego trofie, jego, jego parametry i wtedy zdecyduje, co należy tu wpuścić, co można tu wpuścić i jakie będą dalsze, dalsze konsekwencje. Natomiast no, to, co widzimy u nas, najczęściej jest to jakiś tam operat i po prostu tyle, tyle mamy wpuścić, tego, tego, tego.
Tak.
Ja mam generalnie bardzo negatywne zdanie o przeprowadzanych u nas zarybieniach.
Bardzo dobrze, bo ja też. Ja myślę, że o amurze to może kiedyś zrobimy osobny odcinek jako o gatunku i jakby płynnie, aż się chcę zapytać o karpia, bo to też przecież nie jest gatunek, który, nie wiem, tysiąc lat temu u nas występował w sposób naturalny, ale też, też chciałbym, wiesz, tak dosłownie powierzchownie tego karpia musnąć, bo o karpiu myślę, że też zrobimy osobny, osobny odcinek.
W sposób naturalny znowu.
Natomiast właśnie, co z tym karpiem? Czy z zarybieniami?
No co, co z tym karpiem? Znowu sprawa jest niejednoznaczna i znowu także będzie się wiązała z kwestią nazewnictwa. Ja pamiętam, że jeśli przychodziły, kiedy przychodziły do redakcji Wiadomości Wędkarskich jeszcze w tamtym wieku zgłoszenia karpi pełnołuskich, z których część była złowiona w rzekach, o dziwo, to je nazywano sazanami. W tym, tym.
Tak.
Sazan jest rzeczywiście dziką formą karpia, rzeczną i teoretycznie, bardzo teoretycznie, on występuje na przykład w Dunaju, w zlewni Dunaju. My mamy trzy rzeki, które należą do tej, do tej zlewni, ale one są malutkie, one są górskie. Trudno sobie wyobrazić, żeby tamtędy przepłynęły, przepłynęły sazany. Ale znowu na kaczych łapach, w jakikolwiek sposób wspomagany przyrodniczo, jest możliwe, powtarzam, czysto teoretycznie, że dzikie karpie rzeczne będą w naszych wodach, wodach obecne i wtedy trudno mówić, że jest to gatunek obcy.
No tak.
Prawda? No bo on sobie przywędrował, jest, jest blisko, my mamy połączenie ze, zle, ze zlewnią Dunaju. Yy, Natomiast z kolei ryba hodowana u nas najwcześniej, bo początki tej akw-, akwakulturystyki, <laughs> że tak powiem, czyli hodowli, hodowli stawowej w Polsce, dokumentowane, to jest początek trzynastego wieku, nawet niektórzy mówią dwunasty wiek. Stawy przyklasztorne, bo ryby były ulubionym, właściwie często jedynym daniem, daniem po, po, pożywieniem mnichów, zakon, zakonników.
Pożywieniem.
I już wtedy te karpie do nas, do, do nas trafiały od, po, od południa przez Bramę Morawską. Myśmy karpia przejęli od Czechów i zamiłowanie do karpi. Także od, znowu pytanie, jeśli one się, one się przedostawały do innych, do innych zbiorników, albo człowiek zarybiał te zbiorniki, albo przepływały sobie same przy jakichś wypiętrzeniach, przy wysokiej, przy, przy wysokiej wodzie.
W wysokiej wodzie.
Od kiedy możemy mówić, że ryba jest rodzima, od kiedy, od, od, od kiedy nie?
No tak.
E, minęło dziewięćset lat, więc y, ja bym, ja, ja co do karpia mam bardzo taki przyjazny stosunek. Yy, lubię, yy, lubię karpie zarówno łowić, jak i jeść, przyznaję, yy, ale do jedzenia zazwyczaj kupuję. Yy, także gatunek rodzimy, taki półrodzimy.
Pół rodzimy.
Półrodzimy. Nie ma czegoś takiego, oczywiście ja sam z siebie żartuję, jak, jak nie ma półdziewicy, o czym wiele razy mówiłem, ale, ale nie, nie traktowałbym go jako ani inwazyjny, ani, ani tak bardzo obcy.
Tak, tak. No to myślę, że o karpiach.
Bo jeszcze, jeszcze jest kwestia kulturowa, no tak się zakorzenił w polskiej tradycji, że trudno sobie wyobrazić.
No tak. Ale to myślę, że o karpiach, o karpiach to spróbujemy kiedyś nagrać osobny odcinek.
Mhm.
Yy, powiedz mi, jak jest jeszcze z babkami, ponieważ babek w naszych wodach jest chyba kilka gatunków, tak? Jak nie kilkanaście. Nie wiem, bycza, czarna, łysa,
Za, za, no właśnie, łysa, tak nie chciałem, chciałem powiedzieć, za, za gatunki ekspans, za gatunki ekspansywne yy, i te inwazyjne, ek, inwazyjne przede wszystkim.
plamiasta, mało owłosiona.
Ja, widzicie, że też się często mylę ekspansywny, inwazyjny, bo jedno, yy, inwa, inwazyjny jest zawsze ekspansywne, ekspansywne nie zawsze jest inwazyjne. Yy, za inwazyjne uważane są, yy, yy, są trzy. Yy, łysa, bycza yy, i
Czarna?
chuda, smukła, jest coś takiego, chyba, chyba chuda, chyba chuda.
Nie wiem nawet.
To jest, to, to jest, to jest jej nazwa gatunkowa, aczkolwiek no tak zostałem złapany, wiesz, tutaj na wykroku, w związku z tym nie, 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 nie pamiętam dokładnie, nie miałem jak sprawdzić, a nie mam dostępu do internetu w tej chwili.
A smukła? Może smukła? I one chyba przywędrowały właśnie jako...
One wszystkie przywędro, przy, przy, przywędrowały jako gatunki no, eks, ekspansyw, ekspansywne, inwazyjne, przy, oka przy, przy, przy okazji introdukcji innych, in, in, innych ryb do, do, do akwakultury.
Ale słyszałem, że, tylko nie pamiętam, nie pamiętam też, powiem szczerze, który to gatunek babki, że obserwowany jest, jak on postępuje, tak? Że w jakimś tam dorzeczu, nie wiem, Wisły, że widać, jak to, widać, że występuje.
Ja, jasne, ale one wszystkie, one są wszystkie ekspansywne, bardzo.
Tak, że, że dosyć szybko.
Yy, dlatego, że mają, wszystkie te ryby mają, powtórzę się tutaj, mają wspólną cechę. One mają bardzo dużą tolerancję ekologiczną.
Czyli w, w bardzo zróżnicowanych gatunkach są w stanie, są w stanie poradzić. To jest cecha tych gatunków, które szybko zwiększają swoją liczebność i szybko, zasię- i szybko zasięgi. Ale tak będzie, tak będzie, tak, tak będzie w przyrodzie i w, obecnie, w momencie globalizacji, kiedy w zasadzie przepływ no, wszystkich, za, za, zarówno ludzi, jak i wszystkich, nieładnie mówiąc, towarów, które są z nimi, zwią- z nimi związane, jest tak szybki, tak, tak raptowny, my tego nie unikniemy. Nie wiem, czy i nasi, na, na, nasi widzowie, czy wy wie, wiecie, z jaką rybą ekspa, ekspansywną trochę i obcą jest w tej chwili w Polsce coraz większy problem. Z okoniem nilowym.
A to chyba w Auchan i w innych marketach.
Nie, nie, w wodach, w wodach.
Naprawdę?
Tak, w Wielkopolsce. Mamy okonia nilowego. No, gdzie Nil? No, ludzie, ko- y, y, ludzie kochani.
To powiem szczerze, teraz mnie zabiłeś. Pierwsze słyszę.
No, ja, ja też się niedawno o tym dowiedziałem, ale od bardzo poważnego ichtiologa.
Aha.
Także yy, tak mi teraz to przyszło, to, to przyszło do głowy.
Ale to wiadomo, czy to są duże osobniki, czy... Bo tam okoń nilowy to chyba po, po sto kilo plus.
Tego, tego, tego nie wiem, no nie oko nilowe to, to, to takich, takie nie na pewno, ale, ale wiem, że są łowione okonie nilowe.
No to, no wiesz, słychać, słychać czasami o piranii, tak?
Ludzie kochani, no gdzie, gdzie u nas, no...
Słychać czasami o piraniach, o jakichś tam innych gatunkach.
Pirania to już akwaryści, bo, bo jeziorka, no to, to, to...
Tak, tak. To są działania, działania akwarystów, albo jakieś ciepłe kanały, czy jakieś yy, elektrownie, które zrzucają ciepłą wodę i nagle okazują, okazuje się, że tam są gatunki takie typowo akwarystyczne, typu właśnie pirania, czy...
Ale o okoniu nilowym już zdaje się powstała jakaś praca, nie czytałem jej, ale właśnie o jego ekspansji na...
To w ogóle, w ogóle nie słyszałem o tym.
No ja, ja, ja wcześniej też nie. Byłem, byłem po prostu taką samą minę zrobiłem jak ty teraz. Takiego, ale, ale okoń nilowy.
A powiedz mi bas słoneczny, bo swego czasu dosyć często słyszałem o, o tych rybach.
Jest, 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 on jest, on jest niewielki, on jest taki mniej więcej.
Nigdy nie złowiłem, nigdy nie widziałem.
Bardzo ekspansywna ryba i te, znowu historia Niemcy, koniec dziewiętnastego wieku, gospodarstwa, ucieczka i bardzo dobrze, bardzo dobrze się przyjął. Jest bas słoneczny, znowu no, Wielkopolska w tej chwili. Tam są jakieś takie najlepsze warunki, jeśli chodzi o, o klimat, chyba o termikę, o termikę rzek. Natomiast dosyć, dosyć rozpowszechniony, dosyć często łowiony tam. Sam nigdy też nie złowiłem.
Ja nigdy nawet na oczy nie widziałem, powiem szczerze.
Ja na oczy widziałem, ale, ale nigdy nie, nigdy nie zdarzyło mi się złowić.
Jest jeszcze tęczak. Tęczaka, temat tęczaka, tak, tęczaka, temat tęczaka poruszaliśmy w, w odcinku o pstrągach.
No ale mówiliśmy o tęczaku. I znowu ten jakiś Niemiec będzie ten sam, co od raka, ten, od, od raka
Tak, ale to już nie wracajmy do tego, jak, jak ktoś ma z Was ochotę dowiedzieć się więcej o tęczaku, to, to odsyłamy do, do odcinka o pstrągach i o trociach.
do filmu o pstrągach. Mhm.
Natomiast pytanie, bo to też jest gatunek sztucznie wcielony do naszych wód, czy go traktować jako obcy, czy
No nie, jako obcy. Jako, no obcy, no to, to jest, mówię, sto trzydzieści lat niecałe, sto dwadzieścia pięć lat.
po prostu jako obcy?
Także No nie, jest, jest, jest obcy, natomiast nie jest konkurentem za wielkim dla, naszych, dla naszego pstrąga. Także absolutnie nie, nie zachęcam do, do zabijania tęczaków po prostu tak, bo jak widzimy tęczak to wróg, ale sam, samemu, do czego się już przyznawałem kilkakrotnie, zdarza mi się tęczaka ubić. Na, zdecydowanie, potokowego nie zabija.
Lepiej tęczaka niż pstrąga potokowego. Okej, czy są jeszcze jakieś gatunki w naszych wodach występujące, no nie wiem, bardziej licznie lub mniej, które no są, nie chcę powiedzieć obcymi, bo to jest trzydzieści procent, jak już wiem, ale powiedzmy właśnie inwazyjnymi, o których, o których ja się nie zapytałem.
Mhm.
Czy jest jeszcze taki?
Już na, na pewno, na pewno są, no rak jako znana ryba.
Czyli tylko rak, <laughs> tak, i małsza.
Yy, raków jest kilka. Bo oprócz tego najbardziej znanego, pręgowanego i naj, najpospolitszego jest jeszcze w, w, w tej chwili syg, syg, nie, błotny jest rodzimy, jak najbardziej.
Błotny. Tak, tak, ja mówię, że, a myślałem, że wymieniasz, które są w naszych wodach.
Nie, nie, nie. W naszych, w nasz, w na, w, w, rodzime są dwa, szlachetne i błotne, i je po prostu tak chronimy jak relikwie.
Tak. I jest ten rak amerykański, tak on się nazywa?
No właśnie, czyli pręgowany, inaczej jest oprócz tego jeszcze sygnałowy, jest jeszcze parę, parę innych w tej chwili ze Skandynawii, ale to już jest znowu kwestia głównie, głównie akwarystów.
Sygnałowy.
I znowu rozróżniajmy, tępmy tamte, natomiast zostawmy absolutnie w spokoju, zresztą musimy, bo są pod ścisłą ochroną i, i szlachetnego, i błotnego, tylko no, konia z rzędem temu, kto, kto je, kto je znajdzie.
Pod ochroną. No, znajdzie, no tak, bo jest ich coraz mniej.
Jest ich coraz mniej.
A powiedz mi jeszcze, wracając do babek, bo chciałem się o to zapytać, a, a zająłem się innymi gatunkami. Bo jest, są trzy gatunki, tak jak mówiliśmy, gatunków, trzy gatunki bab, tak, inwazyjne, plus nasze rodzime.
Łysa, szczupła i bycza. Mhm.
Jedna chyba nawet jest pod ochroną, jeśli się nie mylę. Jedna z babek. Ale to tak mi się wydaje. No nie, nie chciałbym...
Ale żeś mnie, ale żeś mnie zabił w tym momencie.
No dobra, tylko jak rozróżnić, powiedzmy, te trzy od pozostałej reszty?
Nie wiem.
Czy jesteśmy w stanie rozróżnić, no bo
Atlas, Atlas, słuchaj, yy, yy, babki mają generalnie to do siebie, że yy, tak, ale tworzą też bardzo różne, różne formy.
jakieś tam plamki,
No generalnie są oczywiście płaskie, jak to płaskie, długie, ale mogą w zależności od wody też się troszeczkę, troszeczkę różnić między sobą.
jak, tak, żabulec.
Także, nie wiem, wy, wyrwany nad stawem karasiowym o pytanie o różnicę między babkami i o babkę chronioną, poddaję się, nie pamiętam.
Mam go.
Masz go, no masz mnie, masz mnie teraz za, za, za tego tęczaka, za te wszystkie te, no, no i czuję się zupełnie tutaj pokonany.
<laughs> To za tego tęczaka, czyli pstrąga tęczowego i za karasia złocistego. Okej, czy chciałbyś coś jeszcze dodać o gatunkach inwazyjnych, obcych? Nie wiem, czy...
Z sensem je traktujmy, to znaczy nie, nie, jako zło, nie jako zło konieczne, którym ktoś nas uraczył. Czasami zabijajmy, czasami wypuszczajmy.
Nie wpadajmy.
No są trzy podstawowe, które zawsze
Trzeba, oczywiście, i no tutaj trudno mi powiedzieć, wędkarze, kochani, zabijajcie ryby, ale te trzy akurat tak.
z korzyścią dla środowiska, no a jako wędkarze powinniśmy o nie dbać.
Skorzystam ze środowiska, a, a, a przy, przy, przy okazji z sumików zróbcie pożytek, bo są naprawdę przepyszne.
No trawianki nigdy nie próbowałem, nie widziałem i czebaczka nie będę.
Nigdy też nie próbowałem, ale raczej nie złowicie trawianki.
A zębów, zębów na pewno po tym nikt nie domyje.
Yy... <laughs>
No dobrze, to co? Temat chyba wyczerpany.
Na czebaczki.
Oczywiście, na czebaczki, oczywiście pojawi się mnóstwo komentarzy, że jeszcze to nie powiedziałeś, tego nie powiedziałeś, ale to nie to, że Paweł nie powiedział, tylko ja nie zapytałem.
<laughs> Na czebaczki. Nie, nie, nie. Paweł też mógł, mógł nie powiedzieć, bo Paweł jak zwykle został częściowo zaskoczony i nie, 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 nie wie wszystkiego, tak samo jak zwykle.
A ja z kolei często jakieś pytania się nie pojawiają, które wy zadajecie później, a to jest kwestia tego, że ja po prostu się o to nie zapytałem, gdyż albo na to nie wpadłem, albo nawet nie miałem takiej wiedzy, jaką macie wy, więc wybaczcie, jak to się mówi, robim co możemy.
Ale to wtedy piszcie w komentarzach. Ja od pewnego czasu czytam wszystkie, wszystkie komentarze i staram się reagować na te najciekawsze pytania, moim zdaniem, na te, które oczywiście mogę odpowiedzieć.
Także bardzo Wam dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Idziemy łowić karasie, może trafi się czebaczek.
Tak, z nadzieją na czebaczka.
Dla, kot dla kotka.
Idziemy łowić karasia.
Jest piękna pogoda, także trzymajcie się i do następnego.